Oj, Major, Major, taka zarąbista pogoda dzisiaj. Słonko świeci. Jest w ogóle super. O, same drzwi się zamykają na cmentarz. A ty tutaj, kurna, po prostu leżysz sobie. Zimno, ciemno i tak dalej. No nic, no. Idziemy, zobaczymy, co tam słychać dzisiaj wyjątkowo wcześnie, że tak powiem. Jakoś tak wyszło, że sprawy w pobliżu załatwiałem, więc... A zajechałem na chwilę, pomyślę, a sprawdzę, czy znowu znicze ukradli. Może jakieś czubki i frajerzy spod bramki. Tu jeszcze baterię trzeba wymienić. Tak więc idziemy, idziemy główną alejką, dochodzimy do takiej ławeczki ze skrzyneczką narzędziową zamykaną na kłódkę, punkt charakterystyczny. I podchodzimy i patrzymy. I co tu się dzieje? Co tu się dzieje się? No i znowu ukradli znicze. No to chamy jedne prostaki po prostu. Frajerzy i czubki spod bramki niewyrobione. Patrzcie, tamtego nie ukradli, ale ten jeden ukradli. Ten taki lepszy ukradli. Właśnie. Lepszy ukradli, kurna. Ten za złoty sześćdziesiąt nie ukradli. A czy on się jeszcze pali? To jest pytanie. Zaraz sprawdzimy. Na guzikowe bateryjki taki jest on tutaj. No kradną znicze z cmentarza, słuchajcie. Gdzieś do jakiegoś cienia trzeba popatrzeć, bo tak to nie widać, czy on się pali, czy nie. Pali się jeszcze. Ledwo co ledwo, ale coś tam się pali. Tak? Coś tu jak gdyby nie styka mu. To był taki test, ile on wytrzyma tak naprawdę, taki znicz za złoty sześćdziesiąt. Wytrzymał ile? Trzy dni? Znaczy on coś jeszcze się pali troszeczkę. Tak jak gdyby. Delikatnie. Delikatnie coś tam się jeszcze pali. No ale ta ostrość, ten aparat łapie rewelacyjnie. Made in China. Świeczka LEDowa. No, Made in China to tak się sobie pali. Raz się pali, raz się nie pali. Może się i wyczerpał, no.
O, zara, zara. Tu się coś skręca, rozkręca. No nie wiem, tak czy siak muszę iść po komplet zniczy chyba. Frajerzy, okradając znicze, wkłady te wielorazowe chcą mnie finansowo doprowadzić do bankructwa. Jak ja co tydzień za pięć złotych, za cztery złote, przepraszam, będę musiał wkład do znicza kupować, to cztery razy szesnaście złotych w miesiącu. Za dwie stówy rocznie mnie to wyniesie, to ja zbankrutuję. No nie wiem, czy on się pali, czy nie pali. Tak kurno, naprawdę to słuchajcie, to jest jakiś trochę badziewiasty on jest. Ale żeby ukraść tamten, naprawdę to już trzeba być chamem, prostakiem, złodziejem. I żeby cię raki, choroby najgorsze dopadły. Szmato, ty świnio złodziejska, co ukradłeś wkład do znicza z cudzego grobu. Mój wkład do znicza, co ukradłeś. Żeby cię największe, najgorsze klątwy dopadły na świecie. To już trzeba być chamem i prostakiem. Dobra, idziemy po wkład do znicza. Może jakiś mam w aucie zapasowy. Jak mam, to zostawię. Nie pamiętam, czy wziąłem. Kurczę, chyba nie. No, zaraz sprawdzimy. Zobaczcie, jaka piękna pogoda dzisiaj. Chociaż trochę chmury idą, ale generalnie pięknie. Jest trochę duszno, parno, ale nie tak strasznie. Zaraz zobaczymy, czy są wkłady do znicza, czy nie. No, okazało się, że byłem przewidujący i posiadam znicze, wkłady znaczy na wymianę. Ten z lewej czerwony kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć wąszą, ten biały kosztuje złoty sześćdziesiąt dziewięć też wąszą. Także świecą się obydwa. Jeden na biało, drugi na czarno. Bardzo nieładnie jest kraść cudze znicze czubki, frajerze. Myślę, że trafi was za to straszliwa kara. Tutaj skrzynka z narzędziami. Przypominam, punkt charakterystyczny. Szlag was trafi, będziecie bardzo cierpieć w życiu. Bardzo, bardzo, bardzo. Taka jest karma po prostu. Karma was dopadnie.
Aha. Czyli tego śmiecia może wyrzucę jednorazowego i postawię go tutaj. Niech się świeci na czerwono z hasłem: nie umiera ten, kto żyje w pamięci innych, że pamiętamy, że ćpanie, chlanie i patostreamowanie to szybka droga na cmentarz. Nie przynoście, mówię, tych śmieci jednorazowych, zobaczcie, bo to jest bez sensu w ogóle. Po dwóch dniach się wypala, czy po dniu i, i potem tylko jest śmieciem jednorazowym. Więc nie bądźcie śmieciami, nie żyjcie jak śmieci jednorazowe. Tyle samo kosztuje, cztery złote taki wkład wielorazowy, więc który się świeci potem dwa miesiące. Więc zamiast kupować coś, co się świeci i śmierdzi jeszcze przez jeden dzień i potem tylko trzeba to wyrzucać i zanieczyszcza, to kupcie lepiej coś porządnego. Które hasło lub lepsze? Są ludzie i chwile, których się nie zapomina, czy w naszych sercach żyć będziesz wiecznie? Chyba jednak są ludzie i chwile, których się nie zapomina. A to trzeba będzie wynieść do śmietnika. Są ludzie i chwile, których się nie zapomina. To jest na przykład właśnie znicz jakiś rozlany, taki jednorazowy, stopiony, niektóry zabrudził potem cały nagrobek, nie? Więc naprawdę to wstyd coś takiego przynosić, takie śmiecie. Poza tym widzicie, że dzisiaj znowu oprócz mojej, moich zniczy tutaj nic by się nie paliło. Nikt o tym nie pamięta. Tak pamiętacie o swoim bohaterze, patostreamerze, celebrycie, że nie ma ani jednego palącego się znicza. Ktoś przywiezie takie śmieci jednorazowe, jeden dzień się popalą, to jaja sobie robicie z pamięci o tym człowieku. Dajcie spokój w ogóle. Wstyd. Po prostu. Powinno wam być wstyd. Jeszcze kradnie ktoś te wkłady za cztery złote, wielorazowy wkład kradnie. Do znicza. To wstyd. Powiem tyle. Wstyd, wstyd, wstyd. Uzależnienie, choroby to wstyd. Polecam wam wege, zdrowie, szczęście, samodzielne myślenie. O, proszę, jak tutaj ktoś sobie składuje śmieci. Tak w ukryciu. To jest problem ze śmietnikami na tym cmentarzu. Zauważyłem, że najbliższy to jest chyba tam daleko.
Spróbujemy się do niego może przedrzeć jakoś. To też jest właśnie problem tego cmentarza, że te groby tak naprawdę właśnie są tak napućkane jeden koło drugiego, że nawet nie pomyśleli, żeby zrobić je w jakichś odstępach jeden od drugiego, rząd od rzędu, żeby przejście pomiędzy rzędami było. Bez ładu, bez składu. Zabudowywali, jak ktoś dostawał teren działki grobu, to zabudowywał praktycznie od końca do końca i proszę, potem jakieś ławki, wciskanie. Nie ma jak, o, jest śmietnik. Natomiast właśnie zrobić jakieś przejścia pomiędzy grobami to poupychane. Brak, brak planowania przestrzennego. Tak bym to określił. No i że segregujemy śmieci. I tyle.